Co chcesz na supporta? Oprócz zakładki supporta.
Go nie ma.
Go nie ma?
Go nie ma.
No to się zdziwi, jak przyjdzie. No dobra, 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 to jest to.
<laughs> Nie ma nic.
Ej, szczerze, Glacjalek będzie dobry na nich. Przecież ten Zralek zdaśnie z powrotem Glacjala, to będzie zeslowany. LO!
Świetne.
Pierdolę tą grę, kurwa, wtedy. Z tobą. To ma tak wyglądać. Jaki chcesz skin? Szczerze, chuj mnie nawet obchodzi twoje zdanie. Zwycięskiego, kurwa, żebyśmy zwyciężyli tego bota. No dobra, no to bramkarza biorę.
Nie, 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 nie.
Biorę, kurwa, bramkarza. Wygląda staro, w ogóle nie świeżo. Leciutko chuj mu z pipki. Ale nas rozpierdalą na tym bocie. Dobra, idziemy invade'a. Mamy takiego czempiona, kurwa. Blitz 8, kurwa. Jaką mam koszuleczkę. Założył debil, kselkę.
Typowo z lupa taka.
No, jakby nie wiem, na WF, kurwa, ośmiolatek miał. Ja flashuję, nie? Bo ja mam hexflashe, panowie i panie.
What the fuck, amigo, vos estás re loco.
Elo. Dobra, GG. Kurczak! Good job. Nie mam man. Kamil, nie mam man. Chodzimy.
Nie wiem, on mnie one-shotuje, nie, Szako?
Żartowałem. Yeah!
Ja pierdolę.
<laughs> Jak się kurwa nabrał, kurwa bramkarz, kurwa. Kończymy. <laughs> Jak dupą rusza fajnie. Jakie ma zgrabne lędźwia.
Dominik, proszę cię.
Jakie mam rękawiczki, kurwa. Dobra, paki, kurwa, sztup. Executa idę.
Okej, okej.
<laughs> Ty to widziałeś, Kamil? <laughs> Żałuj w chuj, nie.
Wylew trash miał, czy co?
Nie, nie. Tutaj dwójka ludzi bardzo dobrze, kurwa, swój poziom pokazała. <laughs> Nie, naprawdę, to na synapsa się nadawało. Ale się kurwa nabrali. Ja pierdziałaś jaka presja. Jak zobaczysz kurwa Blitzcranka, co tak rączkę wyciąga, to już jest kurwa koniec. Zasłoniłem się wardem. Bez pochopty. Ta! Ta! Na pewno kurwa, ta! Już ci da. Dodżuj to!
Kiełbasa, dwa bułki, dwa bułki.
Ja pierdolę, zostałeś zgrabowany. Człowieku, co ty robisz? Ty byś kurwa tu umarł teraz.
Ratunku, kurwa.
Co on odpala? Ty brat nawet się nie pojawił, kurwa.
Czemu kurwa Szako tutaj w tej sytuacji?
No bo jak ty już mówisz takie słowa, to ja jestem pewien, że ty do mnie.
Dlaczego nie wiem?
Bo zawsze tak do mnie się odzywasz.
To spierdalaj, kurwa.
Bawił znowu.
Dobra,
What the...
Jaki no.
ale że...
Jaki nob.
Jak to go nie ale wytłumaczysz mi, kurwa, że animacja jest taka, że go grabuję, a go nie grabuję? Pomożecie mi z wilkiem? Dobra, jesteście nobami. Ty, ale mam... Jakie zbugowane to jest, kurwa. Masz pasek kurwa, zdrowia i sobie najedziesz jakby, żeby był na chudzie, kurwa, na dole. Pasek zdrowia przenika przez chód. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale...
No, no, ale schiza.
10 lat bety, nie?
No chyba spierdalamy, co?
Co ty, kurwa, jesteś gejem? Ja jestem. <laughs> Ja pierdolę, no kto to wyliczył? Co tu przyleciało? Coś tu przyleciało! Kurwa, zabijamy go!
Goń go.
Ja pier... Co on za kurwa, tak?
<laughs>
Zonia jest dziwnym urządzeniem, kurwa. Czasami się odpala, czasami nie. Dawaj, dawaj topa, dawaj topa, no bo mnie ten Azir wkurwił ostatnio i trzeba go... Ty, dawaj Lux, dawaj Lux, ja po nią idę.
Dawaj, lub.
Dawaj Lux, zapierdalaj tą choinką, zapierdalaj tą choinką.
Daj, to jest pentakill. Szybko.
A Zoni nie mam, co jest? To wszystko jest żartem. <laughs> Gościu jest kurwa ewidentnie niedorozwinięty, <laughs> kurwa, drugi ten. Dodżuj to. Dobra, przegrałeś. <laughs> Co za gówno. Ten ma 12-0! Oddajemy to, panowie. No i wszystko. Nie wygralibyśmy. Ta ma 3-1, kurwa. Co ty grasz na tym idzie? Ty jesteś upośledzony?
No przecież ona taka przyszła.
No ale co, to dlaczego masz 0-3?
Kłamie.
No bo zsiepałem.
Look at the cleanse, look at the moves!
Nie, nie wiem.
<laughs> Gdzie jesteś, kurwa? Poddajmy to, poddajmy to. Mamy 2 minuty. Jak tego ktoś nie podda.
To jest gejem.
Nie jest gejem, bo kurwa nie podda, no. Kurwa jest
Jest homo, jest hetero.
heteroseksualny, kurwa.
Jakie geje.
Totem lwa. Mega. O Jezus! Jezus, było blisko, kurwa.
Masz smajta, Franek.
Dziękuję za przypomnienie tutaj. To bardzo miłe z twojej strony, bo bym nie zauważył.
Ale weź spierdalaj.
<laughs> Ty, no powiem ci, że nie mamy no nie wiem, kurwa, Franek, kurwa, ty nie możesz, kurwa, kurwa!
Nie mamy jebanych szans.
Nie gram na tym bocie, co jest? Nie wiem. Dobra, dam ci plejty, żebyś był na Powiem tak, chciałem dobrze, nie?
Dzięki.
Biorę to. <laughs> Biorę ją. Nie, alaj, kurwa, co ty myślisz, że będziesz dziada gonić, kurwa? I speedka ci dam. Jedź nam do Drake'a, kurwa, skacisz. Ja mi kamera nie nadąża, nie? Jak ty jedziesz, kurwa.
To nie jesteś better.
Ja p***le, Donio.
Ty, Diana, Diana.
Ja p***le, Donio! Sam nie może uwierzyć, kurwa.
Jak się ewakuował?
Kurwa, tu jedzie. Nie, on jest kurwa nienormalny. Kurwa, oni są nienormalni!